N P C S przedstawia. Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku marsza gram, ram tam tam, ram tam tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się weselej, bo kolegów dobrych mam. Ram tam tam, ram tam tam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram tam tam, ram tam tam. Kto jest beksą i mazgajem, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Ram tam tam, ram tam tam.
Ewcia? A gdzie jest księżniczka Julka? Dobrze, już idę po Julię. Ustawcie się ładnie w pociągu.
Księżniczki piękne i pan pirat. I Zorro. I calineczka. Motylek. A ty? Wróżka. A tu dzwoneczek? No pewnie, że dzwoneczek. A ty? Wróżka. A pan, proszę pana? Muszkieter i? Muszkieterka. No niesamowite, brawo. A nie ma więcej dzieci w tym przedszkolu? Czy są? Jak to się ubierają tak długo? To teraz na trzy, cztery wołamy: dzieci, chodźcie na bal, dobra? Głośno do mikrofonu. Trzy, cztery. Dzieci, chodźcie na bal! Jeszcze głośniej, chodźcie bliżej mikrofonu.
Trzy, cztery.
Dzieci, chodźcie na bal!
Wielkie brawa dla następnej grupy, ale takie głośniejsze brawa trochę. Witamy serdecznie. Co to za grupa przyszła? Trzecia grupa. Witam serdecznie trzecią grupę. Zapraszam, chodźcie, chodźcie, chodźcie. A to grupa? Która? Czwarta? Dobrze. Trzecia, czwarta. Witamy serdecznie. To grupa. Pierwsza, druga, tak? Dwie. Chodźcie, chodźcie, ale piękni wszyscy. I królowie, i czarodziejki. Wchodzimy, wchodzimy. Jest bok budowniczy. Wróżki, czarodziejki i pszczółka maleńka na koniec. I Pipi nawet przyszła, tak? Dobrze mówię? Dobrze. I kowbojka, tak? Uwaga, uwaga, każda grupa robi kółeczko. Rozglądamy się za swoją panią. Rozglądamy się, gdzie też nasza pani jest i robimy kółeczka, chwytamy się za rączki.